Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na portalu videotesty kropka p l. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję, na recenzję drukarki, słuchajcie, drukarki mobilnej, chyba jednej z najmniejszych drukarek na świecie, A cztery. Takiej drukarki jeszcze nie było i pewnie długo na naszym portalu jej znowu nie zobaczycie. To urządzenie, które tutaj widzicie, to jest właśnie drukarka dzisiaj przeze mnie testowana PocketJet P J sześćdziesiąt sześć trzy. Moi drodzy, to urządzenie jest przeznaczone do druku mobilnego. No inaczej nie byłoby takie małe, prawda? Dodatkowo model sześćdziesiąt sześć trzydzieści wspiera Bluetooth, a także tutaj mamy podpięcie, o, widzicie, czujnik od e, port podczerwieni. Jest możliwość więc całkowicie bezprzewodowego drukowania. Z tyłu mamy akumulator. W tej akurat wersji to jest N M H, natomiast osobno do dokupienia jest również akumulator litowo-jonowy. Co ważne, ta drukarka oczywiście nie ma też żadnego tonera, nie ma żadnego kartridża, drukuje w technologii termicznej. Zakupić więc musicie odpowiedni papier. Niestety o druku dwustronnym musicie zapomnieć. Jedna strona jest bardziej matowa, bardziej szorstka, druga z kolei jest zdecydowanie mniej szorstka i gładka i to właśnie ta część pokryta jest tutaj termoczułym materiałem, który umożliwia drukowanie. Tak jak wspomniałem, jest to urządzenie A cztery, widzieliście normalną kartkę A cztery, a co mamy na samej drukarce? Przede wszystkim test włącznik i wyłącznik urządzenia. W tej chwili jest częściowo drukarka naładowana. Możemy ją jak najbardziej włączyć. Mamy diody sygnalizujące nam gotowość urządzenia do pracy. Tutaj, gdzie macie diodę z napisem data, ta informuje nas o tym, że mamy dane przesyłane do naszej drukarki, status drukowania oraz aktywny tryb Bluetooth. Nie ma natomiast ikony sygnalizującej nam możliwość pracy przez port podczerwieni. Obok portu podczerwieni mamy również mini U S B, standardowe typu B, którym to urządzenie możemy podłączyć do komputera również przewodowo. Z tyłu znajdzie się, znajduje się wejście zasilające i to umożliwia nam pracę na urządzeniu całkowicie podpiętym do zasilania. Z uwagi na to, że jest to drukarka mobilna, jako as-, osobne akcesorium w sumie mamy również ładowarkę samochodową lub w trybie tylko ładowarki. Oczywiście zatnie nam się papier, też trzeba go jakoś wyciągnąć. Nie ma nic prostszego. Otwieramy, słuchajcie, sobie zabezpieczenie i mamy dostęp do rolki i możemy sobie bez problemu papier wydrukować. Słuchajcie, zrobimy sobie pierwszy test całkowicie bezprzewodowy. Wydrukujemy stronę, raport tej drukarki. Żeby to zrobić, wystarczy przytrzymać drugi przycisk, który jest pod włącznikiem. Ten odpowiedzialny jest za przesuwanie papieru przez około dwie sekundy, po czym zapala nam się czerwona dioda data. To sygnalizuje, że będziemy drukowali stronę tutaj testową. Wkładamy papier A drukarka nam drukuje. Zobaczcie, mamy rozpoczęte drukowanie. Niestety urządzenie się wyłączyło. Dlaczego? Tutaj mamy zainstalowany standardowy akumulator N M H, który pozwala nam, jeżeli jest nowy, na wydrukowanie do siedemdziesięciu stron. Niestety, ale jak wiecie, te akumulatory posiadają jeszcze zjawisko pamięci. To z kolei skutkuje tym, że ta pojemność tego akumulatora dość mocno się zmniejsza. Zobaczcie, i bez problemu sobie możemy stronę teraz bezpiecznie całkowicie wyciągnąć, że ta pojemność nam się zmniejsza i przez to, ale tracimy jej pojemność. Warto zakupić sobie akumulator litowo-jonowy, który to pozwoli nam na dodrukowanie, wydrukowanie do trzystu stron. No i przede wszystkim akumulatory litowo-jonowe nie posiadają zjawiska pamięci. Drukujemy więc jeszcze raz stronę raportu. Może zacznę, wiecie co, zacznę od złej strony. Zobaczcie, na tej stronie urządzenie drukuje, więc teraz pokażę Wam, że na drugiej nie będzie. W tym momencie normalnie powinien być drukowany raport. Zobaczcie, strona jest pusta, ponieważ tam nie ma termoczułego materiału. Co do szybkości druku, od razu kilka słów o tym. To urządzenie pozwala nam do, na wydrukowanie do sześciu stron, słuchajcie, w ciągu minuty. Dużo zależy, nie ma tutaj podajnika papieru, od tego, jak szybko i jak sprawnie będziemy podawali kartki papieru. Tak wygląda raport tej drukarki. Mam tutaj między innymi informację o tym, jaka to jest głębia koloru, ile zostało już wcześniej wydrukowane na tym urządzeniu stron. A teraz przechodzimy sobie do testu normalnie z komputerem. W tym momencie nasz PocketJet P J sześćdziesiąt sześć trzy jest podpięty do komputera portem U S B. Z uwagi właśnie już na niestety słaby akumulator po praktycznie no, miesiącu testów. To urządzenie musi być na stałe podpięte do zasilania, bo inaczej by się nam wyłączyło, jak widzieliście przed chwilą. Mam przygotowany również tekst. W tej chwili to jest osiem stron. Sprawdzimy, jak szybko poradzi sobie urządzenie z drukowaniem kolejnych linii tekstu, a także jaka będzie jakość wydruku. W tym celu zrobię sobie na drugiej stronie jakąś zdecydowanie mniejszą czcionkę. Standardowo to jest dwunastka. Zrobimy sobie ósemkę. Będzie taka troszeczkę mniejsza, a poniżej zrobimy jeszcze tekst czcionką, przykładowo, a niech będzie czwórką, a pójdziemy ostro, niech jest czwórka, tak? Ściągowa czcionka i zobaczymy, jak poradzi sobie urządzenie Brothera drukujące w technologii termicznej z tak niewielkim tekstem. E, oczywiście musimy pamiętać o tym, aby załadować papier do naszej drukarki odpowiednią stroną, inaczej ta nam po prostu nic nie wydrukuje. Poczekamy, aż zaciągnie papier i możemy sobie drukować. Gdybyśmy mieli e, na przykład oczywiście Komputer przenośny, laptopa. Dodatkowo z oczywiście wsparciem Bluetooth możemy drukować bezprzewodowo, bez konieczności podłączania urządzenia pod port U S B. Jeżeli chodzi o głośność pracy, sam pobór prądu, no to również z uwagi oczywiście na wielkość tego urządzenia, no jest bardzo niski. Urządzenie lekkie, bez problemu zmieści się do torby od laptopa. No i dodatkowo moim zdaniem czas drukowania jest całkiem przyzwoity. To oczywiście nie jest urządzenie laserowe, to nie jest urządzenie drukujące w technologii L E D, natomiast jak najbardziej jest w stanie wydrukować bez problemu umowy, faktury, ale niestety jednostronnie. O kosztach za chwilę porozmawiamy. Jeżeli mamy wydrukowaną jedną stronę, nie kończy nam się papier oczywiście, bo no tutaj mamy pojedynczy podajnik, na urządzeniu cały czas będzie świeciła się dioda data, dioda danych i w tym czasie mamy czas, żeby włożyć drugą stronę papieru i tekst zostanie, dokument drukowany automatycznie dalej. Dlatego też pomiary tutaj prędkości druku w ciągu minuty myślę, że nie mają większego sensu, bo mogę wkładać wolniej, mogę wkładać szybciej te kartki, pomiar będzie w zasadzie bardzo subiektywny i nijak nie będzie można tego odnieść do realnych tutaj wartości, czy nawet wartości podawanych przez producenta. Tak mniej więcej odbywa się drukowanie dokumentu wielostronicowego, a my przyjrzyjmy się drugiej wydrukowanej kartce. Jeżeli chodzi tutaj o głębię tej czerni, to w tym momencie ustawiona jest na poziom najwyższy, czyli dziesiątka. Zobaczmy, jak drukowane są również drobne czcionki. Przyjrzyjmy się teraz tekstowi wydrukowanemu przez Brother PocketJet P J sześćdziesiąt sześć trzy. Czcionki powiedzmy takie dosyć duże są oczywiście jak najbardziej całkowicie tutaj czytelne. Jak widzicie, tekst, linie są równe. Przechodzimy do tej troszeczkę mniejszej czcionki. Zobaczcie, to jest ta tutaj już poniżej. No i tutaj też jak najbardziej nie ma żadnych problemów. A zobaczmy, jak sobie poradziło urządzenie z czcionką czwórką. To jest naprawdę już mała czcionka, ściągowa. Zobaczcie. No jest drobny maczek, a sami widzieliście, jaka jest jakość druku. I zdjęcia. Moi drodzy, tutaj mamy wydrukowany fragment strony testu z naszego portalu chłodzenia Be Quiet Dark Rock trzy. I zobaczmy, jak wygląda zdjęcie. Oczywiście to jest urządzenie monochromatyczne, dlatego nie ma mowy o kolorach. Widoczne są już oczywiście pojedyncze piksele, natomiast jakość ogólna, jak na urządzenie mobilne, dysponujące tutaj optyczną rozdzielczością trzysta D P I, moim zdaniem jest jak najbardziej na bardzo przyzwoitym poziomie.
Przenośna drukarka Brothera, z uwagi na fakt, iż jest to urządzenie drukujące w technologii termicznej, nie wymaga tutaj w zasadzie podczas eksploatacji zakupu dodatkowych elementów takich jak kartridże, czy tonery, czy bębny, ponieważ urządzenie tych wad, można by powiedzieć, jest całkowicie pozbawione. Jedynym elementem, który moim zdaniem warto dokupić, no bo ktoś, kto kupuje tego typu drukarkę wielkości no, malutkiej, <laughs> tak, naprawdę bardzo nieduże i lekkie, typowo do druku mobilnego, będzie chciał drukować bezprzewodowo, będzie chciał drukować stosunkowo dużo, pewnie bezprzewodowo w wielu miejscach i jak najrzadziej ładować to urządzenie. Warto więc wyposażyć się tutaj w dodatkową baterię litowo-jonową, która zamiast siedemdziesięciu stron, jak w przypadku tej oryginalnej baterii N I M H, pozwoli Wam na wydrukowanie do trzystu stron. Koszty eksploatacji więc w zasadzie ograniczają się tylko i wyłącznie do tego, czyli do papieru termicznego, który niestety ma swoje ograniczenia, ponieważ musicie drukować tylko na jednej stronie, nie ma możliwości drukowania dwustronnego. Papier kupujemy w takich ryzach po sto arkuszy w jednym. W przypadku oryginalnego papieru Brothera, dokładnie P A C czterysta jedenaście, który oczywiście jest zgodny z tym urządzeniem, e, koszty wynoszą aż pięćdziesiąt, e, około czterech złotych. Dużo? Jak za sto arkuszy? No bardzo dużo, tak? E, koszty zakupu samego urządzenia również nie są małe, e, ponieważ na chwilę obecną ceny zaczynają się od około dwóch tysięcy trzystu złotych. Mało? No nie, dużo. W tej cenie mamy już profesjonalne urządzenie wielofunkcyjne, e, z faksem, Wi-Fi, automatycznym dupleksem i różnymi innymi, e, wymysłami, natomiast typowo duże, przemysłowe, e, do dużych obciążeń, a nie mobilne. Za mobilność się płaci. Czy eksploatacja zatem tego urządzenia i jego zakup na dłuższą metę są opłacalne? Moim zdaniem tak, bo przeliczcie, że w zasadzie nie potrzebujecie nic więcej, tylko sam papier, który jest drogi, ale w przeliczeniu na koszty wydrukowania jednej strony te wynoszą niecałe pięćdziesiąt groszy. To jest moim zdaniem bardzo dobry wynik, e, zważywszy na niskie zużycie prądu, na niewielkie rozmiary i na tą możliwość nieskrępowaną, którą Wam daje to urządzenie. Możecie drukować przewodowo przez U S B, bezprzewodowo przez Bluetooth, a także korzystając z portu port czerwieni. Moi drodzy, nic dodać, w zasadzie nic ująć. Czy to urządzenie jest godne polecenia?
Tak, ale tylko dla określonych moim zdaniem osób, dla określonych grup. Pracujecie w terenie, drukujecie umowy, drukujecie faktury, e, musicie przedstawić na przykład klientowi na teraz, na już jakiś swój plan, prospekt, proste wykresy. To jest potrzebne Wam do pracy, do podpisania nowych umów. To oczywiście taka drukarka moim zdaniem jest tutaj nieodzowna, bo nie nosicie nawet mniejszych, a tradycyjnych drukarek atramentowych o urządzeniach laserowych nawet nie wspomnę z uwagi na ich wymiar oczywiście i wagę. Drukujecie na poczekaniu bezprzewodowo, a jeszcze robicie wrażenie na kliencie, że posiadacie taki bajer i od razu możecie mu dać fakturę, od razu możecie mu dać umowę do podpisania. Niestety, ale największą wadą moim zdaniem tego urządzenia to są właśnie koszty zakupu. Jestem już nawet w stanie przeboleć baterię, tą, która dodawana jest od razu z urządzeniem, ponieważ macie również możliwość zakupu ładowarki samochodowej i jadąc na przykład w drodze do klienta doładować to urządzenie lub pracować również na stałym zasilaniu, ale tym samochodowym oczywiście przy włączonym silniku. Moi drodzy, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, recenzja dosyć nietypowa, bo samo urządzenie bardzo nietypowe i pewnie drugi raz coś podobnego na naszym portalu szybko się nie pojawi. Ja dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was również oczywiście na nasz portal, gdzie znajdziecie tekstową wersję tej recenzji, gdzie znajdziecie zdjęcia tej drukarki i będziecie mogli również poczytać komentarze innych użytkowników. Ja tymczasem zapraszam Was na nasze forum technologiczne, do zadawania pytań, do komentowania, do klikania łapek w górę i widzimy się w następnych recenzjach.